Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce. Lecimy. Koziołek. Witam cię bardzo serdecznie, Sequento.
Siemanko.
Dzień dobry. Witam.
Chłopaki, macie już jakąś nazwę, czy nie?
Jaką nazwę?
No, czy macie jakąś nazwę już?
Team Seicento.
Team Seicento.
No, na pewno się na to zgodzisz.
No nie ma problemu.
Dlaczego nie? Koziołek jest bezproblemowy, kurwa.
Nie obchodzi mnie.
Tak?
No pewnie.
To dobrze mieć takiego kompana przy sobie, co nie?
Pewnie, że tak.
Bezproblemowego.
No kurde, to jest wariacik dobry, nie? Jakby był dupą, to bym kurwa.
Nie, no kurwa, proszę, nie, Przemek.
<laughs>
Nie
Przemek, nie.
Nie, nie.
ma lepszego komplementu od kolegi.
Koziołek ma kobietę, ma na imię Kamila. Wygląda...
Klaudia.
Klaudia. Ma 33 lata, ej, a wygląda na 18, szczerze, zobacz sobie na TikToku.
A to starsza od ciebie?
Klaudita to jest twórczyni TikTokowa, nie znasz jej?
O Jezu, Boże, wyś te w TikToki, ja to się nie bawię w
Serio?
Nie znasz jej?
to, ja się w to nie
Musisz zobaczyć, mordo.
Nie no, pokażę
bawię.
Nie no,
ci, to jest...
Jak ja tam
zobacz, ej, no i...
Znaczy,
wejdę czasami na te wasze live'y, to po prostu mi łeb paruje, co
to nie jest moja
Koziołek ostatnio jej rapował, coś tam jesteś smalec, coś tam wjeżdża, nie?
tam się dzieje.
dziewczyna, ale to jest mój crush, patrz.
Jak Lech Pawlak kiedyś.
No zobacz, co się dzieje.
To jest ona.
33 lata.
U mnie są rolki na imię.
Ale jaką ty masz koszulę!
Tak, ale śliczna jest, prawda?
Bardzo ładna
Patrzcie, kochani.
A skąd masz tą koszulę?
kobieta. Ja to wstawię tutaj, znajdę gdzieś może.
A skąd masz tą koszulę?
Dobra. Przegrałem zakład na bitwie na TikToku i musiałem kupić i zrobić live'a w tym.
No. A, to spoko.
Okej, z jakiegoś lombardu ona wygląda.
Od Daltona pożyczył.
Nie, na Allegro kupiłem. Na Allegro kupiłem po prostu.
Takie fajne chłopaki, zobaczcie, a poddymili dzisiaj do gleby, kurde, no czemu tak ciśniecie Patryka?
No zobacz, jak on wygląda, kurwa.
No i co z tego, no?
Jak można go nie cisnąć, kurwa?
Im fajnie chłopak, wiesz, mówi, że disco polo lubi.
No bo widać, że to jest kurwa wieśniak jeb***ny. <laughs>
Mi groził po prostu, dlatego tak do niego podchodzę. Mówił, no na Instagramie on wrzucał storki, że dostanę liścia, że jedzie do mnie i tak dalej.
Kiedy ci groził?
No i no tak, no i ja go, wiesz, zobaczyłem na żywo, no to mówię, to co, bij tego liścia.
Serio?
I liczyłem na to, że mnie uderzy, że jest słowny, ale niestety nie jest.
No to czekaj, czekaj, to on mówi, że przeprasza Szeligę za liście i w ogóle, że już nie jest taki, a ci groził ci liściem?
No bo Gleba mówi, że to jest content, nie? On na kontencie mówi, co już gdzie jedzie.
No on wszystko robi pod content. To nie jest tak, że Gleba na przykład był patusem, nie chciał być patusem, ale jednak trochę jest, tylko to jest content.
Tak.
A to on mi teraz mówi, że to nigdy nie było tak, że on tu mówił, wchodził i że on jest jakiś charakterny czy coś, tylko że go ludzie przypisali po prostu po tych akcji z Denisem.
No bo zajął listwę Szelidze no, na trybunach i dlatego go przypisali. No ale no jak poszedł, wiesz, z chłopakami tam, co kibicują i tak dalej i wypił Szelidze liścia na trybunach, no to nie powinien się dziwić, że go przypisali trochę do takiego środowiska.
A teraz gra w CS-a z Szeligą.
Tak, on mówi w CS-a i sobie tam razem piątki przybijają, nie?
Ja słyszałem, że oni się tam...
A wy się o to kłócicie, nie?
Nie, no znaczy ja słyszałem, że nawet zdarzyło im się pocałować po francusku.
<laughs> Szczelino, nie?
No tak.
Szczelina to jest.
Weźcie chłopaki, już nie gadajcie takich rzeczy. Ja sobie to zaczynam wyobrażać wtedy.
A co? Nie, ja uważam, ja na przykład uważam, że Szeliga jest mega spoko ziomalem,
Jeszcze te AI teraz jest to kurde.
Tak.
natomiast nie zaprzyjaźniłbym się z nim, jeżeli bym miał żonę.
Szeliga też lubię.
No.
Ojej, ojeju. Waleczki sobie szukasz, kolejnej.
Nie, dlaczego? Już powiedziałem, że jest spoko, to czy...
A wy w ogóle chcecie się bić tak do końca we dwóch, czy będziecie się oddzielnie też bili?
Ja zależy jak będą propozycje, nie? Ale ja bym na pewno 1 na 1 chciał jakąś walkę sobie zawalczyć.
Jego to Ale ja też jestem 1 na 1, nie?
No tak, no ile się można bić we dwójkę?
Miałeś ostatnio.
No ale mordo, 4 dni tylko przygotowań i z zawodnikiem takim naprawdę, nie?
Nie, no wiem. I to jeszcze naprawdę mocny, mocny zawodnik, no.
No.
A no tak, bo on ostatnio Oscara wziął.
Z Koskarem. No ale co? Kurde, fajnie 2 na 1, fajna kasa. Mordo, ja nie jestem tutaj zawodnikiem, sportowcem, tylko jestem freakiem. Tutaj jestem, żeby zarabiać kaskę, nie?
No ja ci powiem szczerze, że ja mam podobnie, ale ja na przykład lubię z Przemkiem przebywać, bo on jest zajebisty, nie?
No.
A wy tak ze sobą przebywacie tak na co dzień dużo, czy
No nie, tak
Nie, ale
nie?
jakoś bardzo nie.
ogólnie mamy taki kontakt, ale ogólnie mamy taki, wiesz, flow taki zajebisty, nie?
No, jak jest walka czy coś takiego, to zawsze się dobrze dogadujemy, bo my obaj jesteśmy turbo bezproblemowi.
No, ta. Ta, no. Naprawdę, jak w związku takim dobrym, nie?
No to widzę po was.
W ogóle nie mamy problemów, kurwa, nie? A wiesz, jak to jest z kobietami? Raz tu coś nie pasuje, okres, a my w ogóle dogadujemy się, kurwa, jakbyśmy się znali, kurwa, 10 lat, stary. O, już jak pompki napierdala.
Już jak pompki na...
O, sportowiec, o, bo ej, już jak sportowiec mówi,
Ale ja... A, bo to jest...
Ale ma jak bebzon, nie?
że do fenu teraz idzie.
A ja gadam Jóźwiakowi, ty jaki ty gruby jesteś, a Jóźwiak gada, co ty, to jest masa mięśniowa.
Zobaczymy, jak ty będziesz wyglądał. Zobaczymy, jak ty będziesz wyglądał w takim wieku.
Ja tyle nie będę miał nigdy lat.
Ale on, no już ma 67 lat, tak? Mówił.
Co ty, ja 4 dychy, eutanazja, kurwa.
Nie no, podobno cały czas tam jest 49, więc tam się nic nie zmienia.
49. No. Nie, ogólnie jak na swój wiek dobrze wygląda.
Kurde.
Hormon dobry wali chyba.
I botoks, kurwa.
<laughs> No.
Walka z Glebą. Cięższa niż z Sianosem? No bo jednak podobno, jednak tam
Ja uważam...
Ja uważam, że w K1 będzie ciężej niż w MMA.
Gleba się dobrze zaprezentował z Sianosem.
Ja też myślę, że będzie ciężej, ale głównie ze względu na to, że teraz w K1 w formułach stójkowych nie ma limitu knockdownów. I jeżeli Gleba przetrzyma to i go nie znokautujemy, to myślę, że on tlenowo na pewno jest lepiej przygotowany od nas obydwu, bo to jest po pierwsze pięściarz, a po drugie bił się w KSW, gdzie tam rundy są 5-minutowe, jest minuta przerwy, nie?
Na pewno. Ale my się przygotujemy, nie ma, nie...
Także to jest niebo a ziemia, no.
No, także to jest pierwsza runda, musimy go w pierwszej rundzie, bo tak to będzie, no będzie ciężko z nim na kondycję czy na tlen wygrać, nie?
Bo z tego co pamiętam, to przed Sianosem jakoś chyba dużo treningów razem nie stoczyliście.
<laughs> Szczerze muszę powiedzieć, ile?
Szczerze?
Jeden trening.
Jeden, no ja wiem, no słyszałem.
I wiesz, to na nas taktykę robił i pan trener Okiński, pozdrawiamy, nie?
A
Tak, w dzień walki, w dzień
Dzień walki.
to chyba było nawet na vlogu, czy nie?
walki. Znaczy tak, to było tak, nie wiem, godzinę
Było.
Ale teraz Koziołek do Białogardu do mnie przyjeżdża i...
przed walką.
Ale mieliście dobrą taktykę, tylko tam wiesz, już potem ty zdyskwalifikowany.
No tak, ale ja nie robiłem tego specjalnie, mordo, że ty wiesz, to jest walka, koń 130 kilo, wiesz jak to jest.
Tak to byście wygrali.
Znaczy wiesz, bo ludzie
Ja nie będę ci, wiesz, mówił, co miałeś robić, nie? Bo ja nigdy nie walczyłem.
Ale...
też tak mówią, tam piszą, a prawda jest taka, że tam nikt by nawet 2 na 1, co to pisze, nie wyszedł do tego Sianosa, by go zobaczyli na żywo, to by mu nawet dzień dobry się bali powiedzieć.
A ja mam... No tak, naprawdę kawał chłopa, nie? Kawał...
Na przykład Gleba, widzisz, dobrze się zaprezentował z Sianosem, ale Gleba na przykład no nie robi takiego wrażenia wizualnego, jak Sianos robił, nie?
Tak, ale ja na przykład uważam, że Gleba jest dużo bardziej niebezpieczny niż Sianos, bo
Nie no.
Tak, no.
Gleba jest 4 razy bardziej dynamiczny i celny,
Nie no tak.
Szybszy.
nie?
Sianos
Szybszy o wiele.
Ja na przykład wiedziałem, że Marcin Sianos nie jest w stanie wyprowadzić takiego ciosu, żebym ja go nie widział, nie?
wolny był, nie?
Natomiast myślę, że Gleba jak zamarkuje, to może być tak, że wydaje ci się tu i nagle dostajesz bombę. Zdaję sobie z tego sprawę, dlatego też będziemy musieli dobrą taktykę na niego po prostu przygotować.
Tak, taktyka będzie w Białogardzie, zrobimy tak, że tam będzie dobrze. Przyjeżdża w Koziołek na tydzień czasu, no i będziemy latać.
Ty poczekasz chwilę, pójdę wypić Ekiertowi listwę.
Nie, dobra, <laughs> już możesz iść, kończymy. Dziękuję bardzo.
Dobra, cześć.
<laughs> Leć sobie.
Na razie.